A potem go wyruchałem.
Możemy...
<laughs> Żart, to jest też do wycięcia. Siemaneczko widzowie, z tej strony ja, Rudy z Poważnego Kanału, Viper, cosplay Vipera oraz...
Daj, daj prowadzącemu prowadzić.
Nie. Oraz Daniel, bandyta z klocków Lego.
Jak wiecie, my już nie jesteśmy kreatywni, skończyły nam się pomysły, dlatego zasady są jak w poprzednim odcinku. Czyli idziemy przez pierwsze dwanaście utworów za jeden punkt, następne osiem już takich trudniejszych utworów za dwa punkty i ostatnia czwórka za aż trzy punkty. Spider-Man.
Ja wam opowiem.
Tak więc po takim wstępie możemy przejść do numeru pierwszego, panowie.
Możemy, no.
Możemy.
To jest Kurz.
Tak. A kto to i z kim?
W Warszawie kroku to żul, na ficie ten z wąsami.
Dobrze.
Warszawiak roku to żul, mogę w tym mieście zrobić co zechcę.
A więc lecimy dalej.
Tak.
Reto Blask.
Tak.
Nie ma, że nie dziś, musi być na już.
Jak odcinek Lego trzy, dwa T.
Nie ma, że nie dziś, musi być na już.
Numer trzy, panowie.
Eee, czekaj, to jest, to jest ten, to jest K B.
To jest Pump It Up, co nie?
Co?
Pump It Up, co nie?
Kto?
Pump It Up to jest. Podpowiadam ci, no Pump It Up powiedz, mówię ci, mówię ci.
<laughs> No nie no, o, to jest K B X Denzel i to, i, i to jest y, hajs w papierach.
To, to nieważne akurat. Nie.
No nie, no ale proszę, ale ja wiem, co to jest.
Niestety nie. Nie. Co to jest?
K B, Fit Danzel, cały hajs.
Dobrze.
No ja pierdolę, no ja tutaj, nie wiem, znasz utwór, ale jak się, no nie możesz, no.
Cały hajs zabieram, pracuję w papierach.
Więc może się odbijesz yy, na czwórce, panie Rudy.
Pot nad...
Sobel i Sana. Cześć, co u ciebie? Co, co, co tam, co tam słychać?
Źle, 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 źle,
Co
Nie.
źle, źle.
tam słychać?
Nie, i w ogóle tak robić.
Jak się masz? Cześć, cześć, Naura.
Dobra.
Nie, czy było.
Cześć i Naura.
Nie, nie, nie.
Nie, bo tam w paru było dobre, nie wiem, czy ci przyjąć.
Sobel i Sana, cześć i Naura.
<laughs> Nie.
Tak się nazywa.
Cześć, jak się masz?
Dobrze.
Jak się masz?
Znaczy powiedziałeś to.
A co ja powiedziałem?
No ale, ale powiedział źle.
Nie, też powiedziałeś ty między... Ale, ale ty powiedziałeś źle, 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 dobrze, źle.
No to chłopie, no to...
Nie byłeś zdecydowany po prostu, nie
No dobra, no dobra, dla
No to...
mogłem.
Rudego. Nie, no nie znałem, nie znałem tytułu, po prostu strzelałem.
Cześć, co u ciebie?
Cały hajs w papierach?
Nie wiem, ile czasu nam potrzeba, by zatłumić płacz.
Ja nie wiem, co u ciebie, Daniel, ale u mnie jest vibe numeru pięć.
Czy to nie jest... Gwiazda?
Od kogo?
Joseph Bratan. <laughs>
Tak.
Ona pyta, czy wolno, co?
Leciutka przewaga tutaj pana w rudych włosach. Ale tak to w łeb w łeb. Numer sześć.
Ym, Gibbs, łzy ślepego szczęścia.
Ja, ja nie wiem, co to jest.
Na pewno.
Tak, tak, tak.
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 Na pewno. Ale i to jest proste? Pierwszy raz to słyszę.
Ale on tam zaczyna. Za wszystkie łzy ślepego szczęścia. Słowami, z których w tytule.
Ale to, ale to jest od, ale to jest od prostego, czy od tych takich, które zna każdy?
No to jest od prost, to jest do prostych. Ale wiesz, jaki Gibbs jest teraz popularny?
Nie.
On był numer dwa na Olisie, wyżej niż Reto. Jak wydawał Oli płytę.
Nie dziwię się.
Za wszystkie łzy ślepego szczęścia, porozbijane serce.
Jak mówiłem, web, web, numer siedem.
Ha, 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 nie wiesz co to.
Nie, no wiem.
Nie wiesz.
To jest nasza klasa, ale to drill.
A z kim?
To jest z popkiem.
A kto to, czyj to utwór?
Warszawa Kroku za żul. No, M, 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 A T, czyli Mata.
Kto na produkcji?
Młody Klakson.
A kto drugi na produkcji?
Ktoś jeszcze.
<laughs> Ale dobrze.
Yy, Francis tam był?
Albo Pedro, jeden z tych dwóch.
Albo Pedro, no.
Spokojniej. Gdzie oni są, było nas sporo, nie ma ich.
Na Discordzie jest taki widz, co się nazywa T A T Młody Tapczan.
Kim dalej? Co?
I bardzo mnie to śmieszy.
Zabawne. A wiesz, co mnie śmieszy?
S.
Zachowanie rapera na numerze osiem. Daniel.
Sobel patologiczny zew.
Kurde.
Procedura Sobel aktywowana. To było sto procent mnie dzisiaj. Opuszczam ten program.
Czasem bywamy niegrzeczni, to patologiczny zew.
dziewięć.
Nie wiesz co to jest. Nie wiesz.
To, to jest gitara, Reto.
Dobrze.
Tylko dlatego wiedziałeś, że tam grała gitara.
Tak.
Gra gitara mi za riffem riff.
Szczerze? Bo tam były takie już...
Jak nirwany trak, w której mógłbym trwać, nie chcę tracić chwil.
Przechodzimy do utworów dwucyfrowych. Czyli który numer, panowie?
dziesięć. Czekaj. Click Like Bang. Mike Montana i ten chłop z Francji.
Dokładniej.
Kto był we w Paryżu?
Właśnie, kto był w Paryżu, proszę powiedzieć.
<laughs> Kto był? Ja wiem, a nie powiem. Ja wiem, a nie powiem.
Dobrze, Rudolf.
Es, chłopie, ale jesteś teraz tak niszczony.
Szósty punkt leci na twoje konto.
Przecież ja nawet nie znam tych utworów, a tak...
Poczekaj, aż przejdziemy do tych bardziej punktowanych, to tak cię tak nadrobię.
Plecaku lemon haze, chcę konto jak Bill Gates. Suka mokra jak deszcz.
Czy znacie numer z utworu?
Znamy, znamy, dawaj. Znamy, znamy, na pewno.
L? Się walnąłem, ale dobra, znacie. Chyba Rudy był pierwszy, ale się nie zaświecił.
Chłopie.
Tak mi się wydaje.
Szafir.
Dobrze.
Safir, wygląda jak twoje oczy, a mi chce się pić, chce się ich napić.
Ostatni numer punktowany za jeden punkt, panowie. Co to może być? Co to może być? Z tego miesiąca. Oj, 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 oj.
Ym, ym, mata, mata, nie, już był.
No.
Yy, Reto.
Nie, specjalnie dałem coś innego.
Nie?
Dość nowe, bo jeszcze zrobię wyświetlenia, ale łatwo to rozpoznać. Dlaczego? Dlatego.
Chwilę słodko.
To jest Rejs, to jest dwa stoja.
Yy. A, racja.
Dobrze.
Nie słuchałem tego ani razu.
A gdzie jest y, Wactoja i Nocny wariacie?
To jest na Spotify'u tylko.
Wariacie! Wariacie!
Chwile słodko, słodkie, ej, słodko, słodkie.
Taka była nuta, nie?
Niestety z poprzedniego odcinka zniknęła nam tuba do mówienia.
A gdzie jest tuba? Na balkonie?
Tam jest, no tak.
Teraz zaczynają się utwory za punkty! Trzynastka, nieszczęśliwa liczba, ale może być szczęśliwa dla jednego z was.
To nie dla mnie.
Reto. Rewolwer.
Podoba mi się, jak zrobił. Rewolwerowiec.
Jak coś wiesz, to się nie łużę.
Dobra, gramy.
No.
Gramy, gramy.
Gramy jest dalej.
Bez kitu, czas.
Numer czternasty.
No, chyba ja, nie?
Tak.
No. M dziewięć Diana.
Wcale że nie, bo Bruna prawda.
Diana, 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 o.
Ja tego nie słuchałem, bo z kumplem mi powiedział, że jest to syfem.
No, bo niestety nie ma tam masnego Byna, jest tylko masny Jim jest tam, solówka masnego Jimmy'ego, dlatego...
Nie ma? Ajajaj.
Za pośladek i warkocze złapię ciebie jak welocze. Się nie śpieszę i nie proszę, bukuję dla ciebie noc.
To...
Dlatego numer piętnasty. Rudy.
dwieście procent. Gips.
Dobrze.
To był strzał! Naprawdę.
Okej.
To był strzał, k***wa.
Trzeba być ciągle lepszym, żeby pozostać za sterem. Nieważne, co sam robisz.
Number sixteen.
Dawaj.
No.
Dawaj.
Widzisz, to jest jak pojedynek rewolwerowy, właśnie czekamy.
Eee, Ricky Von.
Artysta.
Eee, Black... <laughs> White Window, White Window.
O, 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 o.
Black Widow.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze!
To mi daje moc. To jest taki dobry numer. Naprawdę, widzowie. Jak ich nie słuchacie, to, to zacznijcie, bo są, są takimi szefami. Dawaj.
Tak samo trzeba słuchać Sentino, numer siedemnaście.
Mam dwa strzały. Albo to jest S Q P, ale raczej nie. Jest to... Albo dobra, S Q P.
Nie.
No właśnie. I, ma, i ma, miałem jeszcze jeden strzał, ale wątpię, że to jest artysta.
O, to daj jeszcze raz.
Dobrze, jeszcze raz.
Nie, to nie jest to, dobra. To, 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 to jeszcze coś innego.
Co to może być?
No ty też nie wiesz.
Sokół P czy pięćdziesiąt w stół.
Nie.
Okej.
A mogę jeszcze strzelić takie dodatkowe?
Ale bez punktu.
Tak, czy to nie jest Kizo...
Nie.
Okay. M T S.
No.
Nie.
Nie.
Ale z kanału Kizo.
Nie, dobra.
Bała wow.
Czy to...
Bo...
A, Boże, kto słucha Chillwagonu jeszcze?
Nie wiem.
Ty, to Chillwagon jeszcze tworzy muzykę?
Ciekawe... Nie wiem. Kto jest na tyle, nie wiem, kreatywny, żeby położyć album Silva Wagonu na własnej półce, nie wiem.
Ale ostatnio im nie idzie.
Ja parkuję se tu B M-ki. Dzwonią ofit, mówię nie, dzięki.
Dobra, <laughs> numer osiemnasty.
Sokół płaczemy pięćdziesiąt w stół.
Dobrze.
Yeah.
Znaję kawałek, to jest tak, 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 tak samo jak ja.
Kurczę, za, szyb, za szybko powiedziałem jeden kawałek. No.
Jak lecimy, to kurwa do nieba. Jak płaczemy, to pięścią w stół.
Dawaj next.
Next. Jesteś gotowy?
S Q P.
Dobrze.
S.
No i no, kto to stworzył?
Dwóch Niemców. Dwóch Niemców i tyle. <laughs> Jest tak.
Co? Baba Hasa?
<laughs>
Kręcę rundę w S Q P. Ty nie grasz w naszą grę.
Ostatni utwór za dwa punkty.
Jakieś tam dzieci były. No jakiś utwór kamerzysty?
No nie powiem, chyba najbardziej specyficzny początek z dzisiejszego odcinka, nie licząc tych, gdzie ktoś zaczyna słowami. <laughs>
Mm, ewidentnie, ale co, jakiś gips jeszcze może był?
Nie no, daj nam jakąś tam jakąś podpowiedź.
O, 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 podpowiedź.
Eee, G B S, ale to nie ten skrót.
Kizo M T S.
No, nie, to łatwo.
Dobrze.
Widziałem, ale widziałem, wiesz po czym? Po tym, że spojrzałeś na Dave'a, zanim to powiedziałeś.
To sukces. A M G Formatic. Jebać fame.
No to tak więc, przechodzimy do utworów za trzy punkty.
Czy nie, nie słuchałem, no. Dobra, no to dawaj.
No, dwadzieścia jeden. Savage.
Leksiu jeden dziewięć dziewięć osiem.
Tak.
Ty, a wiesz co?
Co?
B D S też miał utwór o takim tytule.
Nie, niemożliwe!
To oni się urodzili w tym samym roku. Na to wychodzi.
I tak samo Masnik.
Chcę cofnąć czas, jak w dziewięćdziesiątym ósmym. Nasz świat przyszedł ziomal nieco grubszy.
dwadzieścia dwa. Savage.
Eee, Shakira.
Aj.
Od jakiego artysty?
Znaczy, no to jest S B M mixtape'u.
No tak, a kto był, kto był w S B Mafii w tym utworze?
To jest, o Boże. Jest to Whitecior i nie wiem, nie wiem
No i?
I?
właśnie.
Palacz, palacz.
Nie wiem czemu, ale tylko, tylko przyłu mi się tam, tam kojarzy, ale to, ale wiem,
Weed Eater.
Nie, to był Palar.
że to, no, że to nie jest przyłu. Palar, no. Wiedziałem, że, że, no, że coś na P.
To nieprawda, to V R. Dzisiaj tańczę i nie czuję, jakby mijał czas.
Super.
Utwór kolejny, panowie.
Aj.
<laughs> Aj, dupa, no.
Aj.
Yy, Sarius Analog.
Nie.
A wiesz czemu analog? Bo lubi k***a w dupę.
Puścić ci jeszcze raz?
No.
Żebyś to posłuchał?
Tak.
Dobra, puszczam.
Ja, ja nie wiem, co to jest na razie. O! Nie wiem, stęka tam jakby, nie wiem. Nie mam pojęcia. Quebo na Fide, romantyczny psychol.
Niestety nie.
Kurde, aj, szkoda.
Jest to Posse Cut.
A, aj, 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 to się dziwnie, to
B D F Represent.
Ale to też by tego nie wiedział.
się, nie, no tak się zaczynało? Nie.
No tak.
Ten utwór brzmiał mniej więcej tak.
Na razie wygrywa Rudy, więc Daniel musi zgadnąć.
Dawaj.
Uuu.
E,
Aha!
Eee,
falstart!
No nie!
falstart.
A nie, ale, ale nie dotknąłem teraz, serio.
Dobra.
Kto to kliknął, nawet nie zdążyłem
No
No proste, że
spojrzeć.
ja.
ja, chłopie.
A, kamień, papier, nożyce.
Daj mi wygrać raz.
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy. Dobra.
Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, łatwo.
O, no dobra, no dobra.
Rudy.
Dobra, jest to... Yy, Rip King Von. <laughs> Nie no, jest to yy, Serious Anal. Analog.
Anal O G.
<laughs> O G, O G Anal.
Analogii. Dokładnie tak.
O G Anal.
Rudy dostaje trzy punkty na swoje konto. Mamy to, widzowie.
Tylko ja i ja, zbudowany na błędach nowych części brak.
Czyli mam dwadzieścia.
Jeżeli w obliczeniach się nie pomyliłem oczywiście, tutaj widzicie prawdziwe wyniki. A jak chcecie, żeby było jeszcze ciekawiej, widzicie punkty Rudego?
Ja się nie zgadzam z tym wynikiem i nie obchodzi mnie to, będę składał... Co Boxdel składał? <laughs> Co składał Boxdel? Będę składał wniosek o przeanalizowanie Anal. <laughs> tej walki jeszcze raz i nie dopuszczę, żeby Rudy pojawił się w tabeli. I mnie to nie obchodzi.
Ale kto? Kto kurwa pytał? Kurwa.